Oto wasz cel. Zabić.
Kiedy to się skończy?
Oto wasz cel. Zabić. Oto wasz cel. Zabić.
Czym mogę służyć?
Czy zbroja jest już gotowa?
Tak. Oto ona. Będzie ci dobrze służyć.
Dziękuję.
To ja dziękuję. Dzięki tobie wielu nieludzi zachowało życie.
Dzięki. Bywaj.
Męczy mnie ta bezczynność.
Kiedy to się skończy?
Czemu tu gnuśniejemy?
Hmm.
Czego tu szukasz, Wiedźminie?
Przepuść mnie, Dewet.
Strasznie wyglądasz, jakbyś nie spał całą noc.
Masz rację, hrabio, jestem zmęczony. Mogę przejść?
Mój drogi Geralcie...
Spędziłem noc ze strzygą. Moja cierpliwość powoli się kończy. Przepuść mnie.
Ze strzygą? Mogę wiedzieć, z jakim rezultatem? Zabiłeś ją?
Strzyga nie będzie już sprawiać problemów. Wiem ponadto, że ktoś z bliskiego otoczenia królewny jest zdrajcą.
Wiesz kto?
Jeszcze nie, ale to tylko kwestia czasu. Znalazłem pamiętnik, który pomoże zidentyfikować zdrajcę. Triss Merigold powinna znać jakieś przydatne zaklęcie.
Czyli nie wiesz jeszcze, kto jest zdrajcą? Powinieneś mi oddać pamiętnik Ostrita. Wielki mistrz jest znacznie lepszym magiem od tej wiedźmy Merigold.
Nie wspomniałem, do kogo należał pamiętnik.
Ale Kurwa, wpadłem. Prędzej czy później musiało do tego dojść. Pal to licho. Wiedźminie, rodzi się nowy porządek. Stań u mojego boku, po stronie zwycięzców. Przyłącz się do mnie, do Roderika de Weta, przyszłego wicekróla Temerii.
Dla kogo pracujesz, De Wet?
Myślałem, że sam się tego domyśliłeś. Współpracuję z Salamandrą. Tymczasowo.
Myślisz, że jesteś w stanie ich przechytrzyć?
Są tylko środkiem do osiągnięcia celu. Jeszcze raz powtarzam, przyłącz się do mnie.
Jesteś żałosny.
Dałem ci możliwość posmakowania władzy, ale wolisz być hyclem, więc zdechniesz jak hycel.
Przekonajmy się.
Po zwycięstwo!
To twój koniec!
Witaj ponownie, Geralt. Poznałeś już Rajlę? Przeszła ostatnio swoistą przemianę. Otrzymała dar życia.
Geralt!
Swoistą przemianę, dar życia? Kpisz sobie. Rajla nie żyje. Ten bezwolny worek krwi i mięśni nazywasz żywym?
Biała Rajla jest teraz istotą niemal doskonałą. Przekonasz się o tym.
Twoje eksperymenty są żałosne. Tak jak i ty.
Rajla, kochanie, chyba nie pozwolisz obrażać swojego pana.
Geralt! Udławisz się własną krwią!
Chyba coś słyszałem. Będziesz długo zdychał! Zadarłeś salamandrą!
Pięść mnie świerzbi.
Nie lękam się śmierci!
Witaj, Biały Wilku.
Iwin, dobrze cię widzieć, przyjacielu.
Przybyłem tak szybko, jak mogłem.
W samą porę.
Wilku?
Jak wygląda sytuacja na froncie?
Nie uwierzysz, ale zadziwiająco dobrze. Zakon poniósł duże straty, obecnie się przegrupowują. Ponadto dotarł do mnie królewski posłaniec. Będziemy rokować. Podejrzewam, że chcą mnie usunąć albo kupić.
Wysłuchasz ich?
Problem w tym, że nie mam wyboru. Jeśli istnieje choć cień szansy na wynegocjowanie praw dla nieludzi, muszę zaryzykować. Chociaż nie wiem, co mogłoby skłonić Foltesta do takiego ruchu. Wprawdzie odnieśliśmy sukcesy, ale do zwycięstwa jeszcze daleko.
Idź negocjować, Iwin. Ze strony króla nic ci nie grozi.
Skąd wiesz?
Zadbałem o to.
Wilku?
Muszę się dostać do siedziby Salamandry w Starym Dworzyszczu.
Nie dostaniesz się tam przez główną bramę. Jest zamknięta. Jednakże znam inne przejście.
Inne?
Tak, to skalna studnia. Można się przez nią przecisnąć na dolne poziomy starego dworzyszcza. Zaprowadzę cię.
Może później, mam teraz kilka spraw do załatwienia.
Wilku?
Muszę się dostać do siedziby salamandry w starym dworzyszczu.
Nie dostaniesz się tam przez główną bramę. Jest zamknięta. Jednakże znam inne przejście.
Inne?
Tak, to skalna studnia. Można się przez nią przecisnąć na dolne poziomy starego dworzyszcza. Zaprowadzę cię.
Świetnie.
Szybko! Weź linę i schodź w dół.
A co z wami?
Poczekamy na ciebie tutaj. Na pewno pojawi się więcej mutantów. Będziemy bronić twoich pleców.
Ale...
Nie ma czasu do stracenia. Musisz powstrzymać swoich wrogów. Szybko! Nadchodzą kolejni.
Powodzenia i dziękuję.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je najpierw rozpalić.
Wiesz, że Rayla miała do ciebie słabość? Zawsze cię podziwiała. Szkoda, stanowilibyście dobraną parę.
Kończmy tę farsę.
Rzekłeś, oto kościej, stworzony specjalnie do walki, zabójca doskonały.